Uważaj, to jedzenie może uzależniać. Moi drodzy, dzieje się. Okazuje się, że bakłażany są naturalnym źródłem nikotyny, ale zawierają jej tak śladowe ilości, że aby móc zmienić porannego papieroska na bakłażana, trzeba by było zjeść ich około dwudziestu. Chociaż tak naprawdę to nie odkrycie nikotyny w bakłażanach mnie dzisiaj zafascynowało, a artykuł nau- naukowy udostępniony w British Medical Journal Społeczne, kliniczne i polityczne implikacje uzależnienia od ultraprzetworzonej żywności. Czyli inaczej, dlaczego uzależniamy się od żywności komfortowej i jakie są tego konsekwencje. Wspominam o tym, ponieważ czasopismo British Medical Journal jest też jednym z topowych czasopism naukowych na świecie, udostępnia się tam najwyższej jakości artykuły naukowe. Jeżeli pojawił się tam taki tekst, to znaczy, że jest to sprawa istotna. Zresztą szacuje się, że uzależnienie od żywności ultraprzetworzonej występuje u czternastu procent dorosłych osób i aż u dwunastu procent dzieci i jest związane z wieloma czynnikami uzależnienia. Zespół światowej sławy ekspertów opublikował analizę zawierającą aktualne i kontrowersyjne zalecenie. Nadszedł czas na międzynarodową zmianę w sposobie myślenia o ultraprzetworzonej żywności. Sugerują autorzy i proponują, aby uznać ultraprzetworzone produkty spożywcze, czyli żywność komfortową, za produkty uzależniające, a przynajmniej większość z nich. Sugerują, że tak jest ciężko przestać pić, palić, uprawiać hazard, grać na konsoli, scrollować social media, oglądać pornografię, robić zakupy i tak dalej. Tak samo ciężko jest przestać jeść chipsy, czekoladki, wafelki, ciasteczka, lody, no i tak dalej, i tak dalej. Istnieje zbieżne i spójne poparcie dla ważności i znaczenia klinicznego uzależnienia od żywności, uznając, że niektóre rodzaje przetworzonej żywności mają właściwości substancji uzależniających. Możemy przyczynić się do poprawy zdrowia na świecie. Opowiada jedna z autorek, specjalistka w obszarze uzależnienia od żywności, Ashley Gerhardt. Mnie natomiast niesamowicie cieszy to, że razem z Fundacją FitMIND jesteśmy częścią czegoś tak wielkiego i początkujemy dialog na ten temat w Polsce oraz rozwijamy metody do pracy z pacjentami. Nazywam się Mikołaj Choroszyński, zajmuję się psychodietetyką, jestem założycielem i prezesem Fundacji FitMIND, gdzie razem z zespołem świetnych specjalistów pomagamy odzyskiwać zdrową relację, aby móc cieszyć się życiem, a to jest kanał Jem przez Wybór. Jakie produkty spożywcze mogą być uzależniające? Wiecie, nie każdy produkt spożywczy ma potencjał uzależniający. Zazwyczaj w badaniach obserwuje się, że problematyczne jest nadmierne spożycie jedzenia o wysokim poziomie przetworzonych węglowodanów lub dodatku tłuszczu i soli, albo połączenie tych składników w formie na przykład słodyczy, słonych przekąsek czy jedzenia takiego szybkiego jak hamburgery, pizze, hot dogi i po prostu inne tłuste buły. Te rodzaje produktów są najbardziej związane z czynnikami uzależnienia behawioralnego, takimi jak nadmierne spożycie, utrata kontroli nad jedzeniem, intensywne pragnienie i kontynuowanie jedzenia mimo negatywnych konsekwencji dla zdrowia, no w postaci tony śmieciowych kalorii. Tych produktów jemy więcej niż sugerowałby nam nasz naturalny głód. Przetworzone węglowodany w Polsce to głównie biała mąka i produkty z niej zrobione, takie jak pieczywo i makaron, a tłuszcze to te z przewagą tłuszczy nasyconych występujących w serze żółtym, maśle i tłuszczach zwierzęcych oraz olejach tropikalnych jak palmowy czy kokosowy, lub połączenie tłuszczy i węglowodanów. Działają one na poziom dopaminy w mózgu podobnie do substancji uzależniających, takich jak nikotyna czy alkohol. Jeżeli chcecie, to możemy przygotować cały odcinek o najbardziej uzależniających produktach spożywczych. Dajcie tylko znać w komentarzu. W badaniu przeprowadzonym na studentach najbardziej uzależniające produkty, jakie zaznaczali, to na pierwszym miejscu pizza, <laughs> czyli połączenie białej mąki z tłuszczem. Zresztą w jednych społecznościach kultem jest whisky, w innych gandzia, a w jeszcze innych pizza. No, sami kiedyś ze znajomymi spotykaliśmy się na pizzowe wieczory, ale nigdy na wieczory przy roślinnym leczo. <laughs> Zobaczcie, że ser żółty lub tłuste mięso w połączeniu z produktami z białej mąki to praktycznie każdy fast food. Słyszeliście kiedyś, żeby ktoś jadł pizzę, ponieważ chce uniknąć raka? Ja też nie. Jemy takie połączenia, bo je lubimy, ale nigdy nie jemy, bo zależy nam na zdrowiu. Żywność tego typu daje chwilową poprawę samopoczucia przez efekt systemu nagrody związanego z dopaminą, ale przyczynia się do gorszego funkcjonowania na co dzień. Produkty też, też są uważane za czynnik rozwoju na przykład A D H D. Na podstawie podobieństw behawioralnych i biologicznych jedzenie dostarczające dużo przetworzonych węglowodanów lub dodatków tłuszczu albo obu tych na-, składników naraz stanowi silnego kandydata na substancję uzależniającą. Dajcie znać w komentarzu, czy uważacie, że konieczne jest prawne uregulowanie tej kwestii. Idąc dalej. Ultra przetworzone jedzenie, czyli przemysłowo produkowane produkty zawierające często składniki niedostępne w domowych kuchniach, stanowi to główne źródło przetworzonych węglowodanów i tłuszczów w dzisiejszych czasach, a dostępność takich produktów jest na wyciągnięcie ręki.
Pizza?
Podczas gdy naturalne lub minimalnie przetworzone produkty spożywcze zazwyczaj zawierają albo węglowodany, albo tłuszcze. Rzadko zawierają oba, obie te substancje. Na przykład sto gram jabłka zawiera pięćdziesiąt pięć kalorii z węglowodanów i tylko półtora kalorii z tłuszczu, a sto gram łososia zero kalorii z węglowodanów i siedemdziesiąt trzy kalorie z tłuszczu.
W przeciwieństwie do tego, produkty uzależniające zawierają znacznie wyższe poziomy zarówno węglowodanów, jak i tłuszczu w bardziej równomiernych proporcjach. Na przykład sto gramów batona czekoladowego zawiera dwieście siedemdziesiąt trzy kalorie węgl- z węglowodanów i dwieście sześćdziesiąt sześć kalorii z tłuszczu. Widzicie, jest to proporcja praktycznie jeden do jednego. Dodatkowo jest to też koszt, ponieważ codziennie jedząc ulubionego batona lub ciasteczko, średnio rocznie wydaje się około dwóch tysięcy, dwóch do trzech tysięcy złotych i tym samym dopłaca się do pogor-, pogorszenia swojego stanu zdrowia i dodatkowych kilogramów. Czy o czymś zapomniałem? <laughs> Aha, utrzymuje się też wszystkie te korporacje, które produkują takie produkty. Taka kombinacja przetworzonych węglowodanów i tłuszczu wydaje się mieć uzależniający efekt na układ nagrody w mózgu. Bardziej niż gdybyśmy zjedli każdy z tych składników osobno. To tłumaczy też popularność na przykład diet wysokowęglowodanowych, roślinnych, gdzie często naturalnie udział tłuszczu jest niski, lub diet niskowęglowodanowych, gdzie udział węglowodanów będzie niski. A oba te modele w badaniach prowadzą do spadku masy ciała. Wśród osób jedzących produkty ultraprzetworzone pojawia się też częsty argument jem, bo lubię. No ale pytając palacza, dlaczego pali, <laughs> powie, że pali, bo lubi. Pytając delikwenta pod sklepem, czemu pije, odpowie, że pije, bo lubi. Pytając kogoś, czemu wcina słodycze lub maki, wiecie co, co odpowie najczęściej? Dokładnie to samo, że je, bo lubi. Warto podkreślić, że cała ta żywność ultra przetworzona jest też żywnością komfortową. Nie jemy jej dla zdrowia, ale dla chwilowego komfortu. Tak samo jest z używkami. Kluczowa jest też szybkość, z jaką ultra przetworzone jedzenie dostarcza węglowodanów i tłuszczu do jelit. Wszystkie metody przyjmowania, które wpływają na mózg szybciej, mają wyższy potencjał uzależniający. Dlatego papieros, który dostarcza szybko nikotynę do mózgu, jest bardziej uzależniający od plastrów nikotynowych o powolnym uwalnianiu, więc może być to dodatkowy czynnik dla ich potencjału uzależniającego. Niezmieniony matrix żywności minimalnie przetworzonej, czyli upakowanie tłuszczu i węglowodanów w całą strukturę roślin razem z błonnikiem i substancjami biologicznie aktywnymi, jak witaminy i minerały, spowalnia tempo spożycia, bo nawet takie orzeszki trzeba wcześniej przerzuć, inaczej się nie strawią i przejdą przez układ trawienny w całości. No ale tu ostrzegam, że raczej nie warto tego na sobie próbować. Zmniejsza to tempo trawienia i zmniejsza biodostępność zawartych w nim kalorii. Na przykład orzechy mają stosunkowo dużo tłuszczu w porównaniu z inną minimalnie przetworzoną żywnością, ale niższy potencjał uzależniający niż żywność komfortowa. Dzieje się to prawdopodobnie dlatego, że tłuszcze w orzechach pozostają osadzone w swoich ścianach komórkowych po przeżuciu, co czyni je niedostępnymi, zwłaszcza na wczesnych etapach trawienia. To też tłumaczy, dlaczego nieprzetworzone produkty spożywcze są sprzymierzeńcami dla osób chcących schudnąć. Takich kalorii po prostu zjada się i przyswaja mniej.
Jest to też szczególnie ważne, ponieważ sygnały z górnego odcinka jelita, a dokładnie z dwunastnicy, odpowiadają za skoki dopaminy w mózgu. Tak więc wypicie słodkiego latte, słodkiego napoju czy zjedzenie drożdżówki sprawi, że produkty te szybko znajdą się w dwunastnicy, co da błyskawiczny skok dopaminy w porównaniu do schrupania tej samej ilości orzechów. Doda- dodatki również mogą przyczyniać się do uzależniającego charakteru żywności komfortowej. Wiele z tych produktów zawiera dodatki smakowe zwiększające smak słodki i słony, a także substancje poprawiające satysfakcję z jedzenia. Koncerny produkujące żywność już dobrze wiedzą, jak zastawić haka, żeby chciało się wracać. <laughs> Wiecie, sól sama w sobie nie ma kalorii, ale frytek posolonych zjemy więcej niż takich niedoprawionych, prawda? Zresztą tutaj też widzimy podobieństwo z uzależnieniem od papierosów. Papierosy z dodatkami mają większy potencjał uzależniający. Dodatek metanolu sprawia, że nikotyna lepiej się wchłania i szybciej przedostaje do krwi, a przyjemniejszy smak skłania większą liczbę osób do palenia. Czy widzieliście, że z tego też względu w Polsce usunięto z rynku mentolowe papierosy? Jasne jest, że nie każde jedzenie wywołuje uzależniające zachowania. Podobnie jak nie każda gra sprawi, że ciężko będzie odejść od konsoli. Z- zjedzenie czasami pizzy ze znajomymi to świetna sprawa, jednak warto świadomie zastanowić się, jak często te produkty pojawiają się w naszym menu. Jeżeli jesz słodycze, to spróbuj sprawdzić, jak będzie wyglądał nawet nie cały miesiąc, ale tydzień bez słodkiego, a zobaczysz, czy masz z nimi zdrową relację. Podsumowanie, czyli co możemy zrobić. Sam wyznaję zasadę, że na co dzień dobrze jest trzymać się produktów niższej kaloryczności, jak najmniej przetworzonych i starać się, aby te produkty spożywcze, które jemy, nie miały więcej niż sto do stu dwudziestu kalorii w stu gramach. To wymaga zmiany podejścia do jedzenia. Czy jest to łatwe? No, pewnie w wielu z Was teraz pojawi się opór na myśl o rezygnacji z ulubionych produktów komfortowych. W końcu całe życie jest takie trudne, że czemu miałbym sobie odbierać tą odrobinę komfortu? Jesteśmy zlepieni z wielu części, z których każda chce o coś zadbać. Jest jedna część, która lubi swoją strefę komfortu. Ta część często krzyczy rano: wyłącz budzik i idź dalej spać, obejrzyj film zamiast na kanapie, zamiast wyjść się poruszać, albo ta sama część krzyczy: zjedz coś smakowitego zamiast sięgać znowu po tą sałatkę. Jednak nie trzeba całkowicie rezygnować z tych produktów. Chcemy odzyskać nad nimi kontrolę i nauczyć się myśleć utylitarnie, czyli perspektywicznie. A przez proste zadanie sobie pytania, czy ten produkt to jest coś, co naprawdę chcę w siebie włożyć. Przydatne jest tutaj proste ćwiczenie, aby zastanowić się przez chwilę, jak dany produkt wpłynie na moje zachowanie i cele długoterminowe. Oczywiście zmiana nawyków żywieniowych dla większości osób nie jest łatwa, co tłumaczy też popularność naszego programu intensywnej zmiany nawyków żywieniowych, jaki prowadzimy z fundacją. Zaczynałem w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku od jednej grupy mającej dziesięć osób, teraz mamy równocześnie wiele grup oraz ciągle rosnącą grupę specjalistów.
Jeżeli doświadczasz, że masz trudność z powstrzymaniem się od słodyczy mimo wcześniejszych prób lub doświadczasz napadów objadania, czy regularnie się przejadasz, możesz dołączyć do naszej grupy intensywnej zmiany nawyków żywieniowych. Dzięki wieloletniemu doświadczeniu w prowadzeniu grup wystarczy jedynie dziesięć spotkań, a jesteśmy w stanie Ci pomóc odzyskać równowagę i uwolnić Cię od niechcianego zachowania. Pamiętaj, że grupy zapełniają się szybko po ogłoszeniu naboru, a ilość miejsc jest ograniczona. Wypełnij kwestionariusz na stronie, a skontaktuje się z Tobą trenerka FitMIND, aby przeprowadzić ankietę kwalifikacyjną i krótką konsultację. Czas odzyskać dobrą relację z jedzeniem.